Hej widzowie, w nowym odcinku na kanale War Robot. Dzisiaj odcinek snajperski. Wybrałem też odpowiedniego mecha i bronię do niego. Stellar. Broń, która bije na daleko więcej, a na blisko mniej. Zawsze bronie na blisko biją mniej, na blisko biją więcej, a na daleko mniej. W tej broni jest to odwrotność. Ta broń, oczywiście broń snajperska, jak to odcinek snajperski. Przyda się na pewno. Dobrze. Chciałbym jeszcze wam przedstawić mojego nowego tytana. W sumie to już nie będzie więcej tytanów, bo już max tytanów. I przedstawić wam mój skład. Jeszcze mamy takie tytany. Na pewno będziemy go ulepszyć na maksa i testować, ale to w innym odcinku. Teraz zajmijmy się snajperskim odcinkiem. Dobrze, to widzimy się w rozgrywce. Dobrze, jesteśmy już. Bardzo fajna mapa snajpera. Czy idziemy do mojego ulubionego miejsca na tej mapie? No wiecie tego. Ajajajajajajajaj. Nie trafiamy, nie trafiamy. Ojojojojoj. Nie fajnie się robi, nie fajnie. Czy możemy wejść na ten budynek? To mnie ciekawi. Tędy. Nie możemy. Okej, to ukryjemy się za tym budynkiem. Ale podeszli nas wrogowie. Tamtego sobie podatakujemy troszkę. Dobrze. Dostał tam trochę. Okej. Ajajajajajajajaj. Nam tu odlatuje. Z tego trochę tam. Nie udało się. Okej. Szkoda, bo naprawdę potencjał tego robota jest duży. Kurde, to celowanie. O. O, dobrze, trochę tam uszkodzony został.
Dobra. Co ty, typie, ode mnie tutaj chcesz? Oj, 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 oj. Bym chętnie tamtego zaatakował, ale ukrywa się. Dobrze, tamten wyszedł. To tamtego zaatakujemy. Idź. Kurde. Wychodźcie, trzeba wam trochę podsmażyć tyłki. Okej. O, tamtego. Dobrze, leży. Niestety kill do nas nie należą. Okej. Bijemy go tam. A jak mu leci. Nie żyje. Dobrze. Może bardziej pójdę tutaj. Od tej strony coś da się zdziałać. Okej. Okej, okej. Troszkę mu tam podsmażyliśmy tyłek. Okej, mamy chyba jednego. Mamy. Chwilę otworzymy naszą tarczę, żebyśmy się trochę szybciej poruszać. Ale zaraz zamkniemy. Ale mu leci T H P. Dobrze, tylko niestety on jest tak blisko. O. Ukrywają tam się. Okej. Tamtego byśmy złapali, ale nie możemy. Dobrze, to tego trochę podsmażyliśmy.
Niestety tego nam się nie udało, ale może jakieś inne nam się uda. Okej. Prze. Och, idealnie mamy. Och, tego tu nie chcemy. Chcemy tamtego. Ten tutaj nam przeszkadza, bardzo nam przeszkadza. Idź sobie. Tutaj nikogo nie ma. Idź sobie, nie chcemy ciebie. Dobrze. Okej. Nie. Ten celownik to tak mi skręca. Naprawdę. Tak mi po prostu skręca. O, tutaj. O, chyba padniemy. Dobrze. To widy, widzimy się w kolejnej grze. Hej widzowie, jesteśmy tutaj w kolejnej mapie. O, widzę, że tu mnie nawalają. Nie. No i straciliśmy. Przez moją chwilową nieuwagę. No dobra. No to pograjmy czymś innym. No. Miał być odcinek snajperski, ale będzie snajpersko taki, no nie wiem, po prostu granie. No więc okej. Tutaj sobie od razu załadujemy to, bo nas mocno tam walił. No nie. Bo tak nie trafię. No niestety. No nie. Może. No to został nam ten bot. Go sobie weźmiemy. Okej.
Ile on ma tej tarczy? Tak mu obijam tą tarczę. No ja nie wiem. Naprawdę. No chyba zginę, no. Nawet dobrze są. No niestety. Raczej to przegramy, no ale jeszcze nie wiemy. Na razie to podzielone jest. Ojej, oj. Gdzie za fajnie. Kurde. No nie, nie. Co tego? Właśnie. Hmm. Ja nienawidzę tego celowania. Tak. No. Pójdziemy tam, gdzie nasi są. Dobra, co zrobimy? Okej. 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 Chociaż trochę się poczuć bezpiecznie. Nawet trochę nie możemy się poczuć bezpiecznie. Okej. Dobrze. Dobra. Trochę odparliśmy ich atak. To nadal nie za wiele.
Mam nadzieję, że inni nasi sobie też dobrze radzą. O, rzucę tego młotka, niech tam nawala. Ja sobie trochę odejdę. Dobrze. O, w tytana. Oj, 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 oj. Nas jest... To jest dopiero robot snajperski. No. Okej. Nieciekawie się robi. Okej. To jest tytan? Chyba tak. Tak, to tytan. Raczej. Okej, tutaj mu zostawimy. O, spadamy. No niestety. No ale my też mamy tytana. I tego raczej załatwimy. Proszę się nie mać. Już pana nie ma. Do widzenia. Czekamy. Czekamy. No już, no już. Okej. Okej. Nie żyje. Trochę uleczymy się. O, taki mały gnomek. trzy, dwa, jeden. O nie. Się pomyliłem. Dlaczego to działa? Myślałem, że to nas leczy. To jednak to nasza tarcza. No dobrze, to nas trochę uleczy chyba. Tak.
Co to nas bije? Tamten. What? Trzeba tutaj troszkę odpowiedzieć mu na ten atak. I przy okazji siebie uleczyć. Co to, co to takiego? No, bardzo dużo H P mamy. No, ale i tak wygraliśmy. Dobrze. To by było na tyle z tego odcinka. Dziękuję Wam za oglądanie. Oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Cześć!